Nauka? Nie rozumiem. Uh, welcome to my show. My name is Doctor Richard Pelikan and I still in Poland. Uh, today uh, I'm gonna afraid to... Wow, wow, nie. Uh, I'm gonna... I'm sorry. Będę mówił po polsku. Kochani, wybaczcie tę przerwę w moim programie, ale niestety byłem na wakacjach, no i miałem kwarantannę koronawirus, więc nic z tych wakacji nie miałem. A skoro o tym już mowa, koniec wakacji, to znaczy co? Powrót do szkoły! Tak, a skoro powrót do szkoły, to rodzi się pytanie naszego odcinka, czyli... Nie zapisałem. E, pytanie, czyli jest... E, o. A, a, to wiem, czy warto wracać do szkoły z powodu... Ko- yy, teraz, czy warto wracać do szkoły po prostu? Yy, no, yy, bo jest koronawirus. No i na to pytanie będziemy odpowiadać. Ja przygotowałem teraz dużo równań, bo piszecie, że nigdy nie biorę ich z auta, więc wziąłem tym razem, przygotowałem się. Są równania, z których wyliczymy, czy warto wracać we wrześniu do szkoły. Uwaga, zaczynamy od W dwadzieścia jeden, to sobie każdy w domu przeliczy, no i to jesteśmy my i mamy coś takiego, wracamy do szkoły, szybko pędzę do szkoły. No i nagle biegniemy do tej szkoły i tutaj proszę bardzo, policja nas zatrzymuje i mówi stop, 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 gdzie pan tak biegnie? A my mówimy, no do szkoły, do szkoły, bo się spóźnię na inaugurację. A oni mówią, tak, a y, ma pan y, zaświadczenie od lekarza, że nie ma pan koronawirus? A my mówimy, no... No nie, bo nie miałem koronawirus, to nie mam. No a policja mówi, no to dobra, to pan poczeka, mandat jeszcze panu damy. Ale, ale za co? No bo, bo nie pyskuj gówniarzu. No i dostajesz mandat, więc y, idziesz do szkoły. Więc y, odpowiedź na pytanie, czy warto wracać do szkoły w tym momencie? Nie, nie warto, nie idźcie. Większość mądrych, znanych ludzi została wyrzucona ze szkoły. Y, wyrzucony został Einstein, y, tam y, ten... Ja zostałem wyrzucony, bo butów nie miałem, więc warto o tym pamiętać. Także na koniec jeszcze wzór na udane święta i to jest rodzina plus stół, plus jedzenie, plus pokój, plus choinka. I jak macie to wszystko, to przychodzi pan dziwnie uśmiechnięty i mówi do was, no zdejmuj spodnie. A ty, jak teraz jest, święta są, co pan mówi? No zdejmuj spodnie, mówię, zdejmuj spodnie. No jest, no nie, nie, nieważne, moje dzieciństwo to jest porażka. No słuchajcie, wszystko w takim razie w tym programie. Bardzo was pozdrawiam z mojego studia w Lizbonie, Richard Pelikan.
Nauka! Nie rozumiem. Hello! Welcome, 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 welcome in my amazing show that is name uh, Nauka nie rozumiem. Będę mówił po polsku, bo mamy, jak się okazuje ze statystyk, większość widzów polskich, a ja od lat pruję się z tym angielskim, chodzę na kursy i to nic nie daje. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Jak zwykle cieszę się, że jesteście ze mną. Wszystkie pytania, które wysłaliście ostatnio na skrzynkę, to nie wiem, bo zgubiłem hasło, ale przejdźmy do pytania dzisiejszego programu. Dlaczego komary żyją? Haha, nie? To jest dobre pytanie naukowe, dlatego ja przygotowałem dzisiaj się do tej odpowiedzi, żeby wam powiedzieć o tym. Nieprawda. Lepsze pytanie jest, z czego komary żyją? I tu dzisiaj będziemy do tego dowodzić na podstawie eksperymentu. Uwaga. No i więc mamy komara. To jest komar A. No i komar A składa się tam z nóg, yy, głowy i tego yy, rury ssącej. No i ma tam skrzydła jeszcze, ja nie wiem, nie przyjrzałem się za bardzo, bo też się spieszyłem, bo się spóźniłem. W każdym razie komar leci sobie tutaj do drzew, drzewo, bo mieszkają w drzewie. No i komar przylatuje właśnie tam po pracy. No dzień dobry, dzień dobry pani komarowo, yy, znaczy cześć kochanie, Boże, widzisz, myli mi się, tak dużo w pracy siedzę. A ona mówi, no cześć skarbie, jak tam twój dzień minął? A on mówi, a wiesz, no tak słabo jest, no zwolnili mnie. Ona mówi, o kurde, a to co się stało? A no, no nie będę ci opowiadał, no głupia sprawa. O Boże, no to z czego my tam teraz te dzieci nasze na studia poślemy? A on mówi, no nie wiem, no ja tam chyba jakieś mam oszczędności. Ona mówi, no właśnie chciałam z tobą o tym pogadać, bo za dużo na tym, na tych y, stronach internetowych siedziałam i wydałam. O Jezus, ty taka, i tam się kłócą i tak dalej, i tak dalej. Więc no one jakby komary nie mają z czego żyć, bo straciły pracę, więc to jest odpowiedź na pytanie. Tak zahaczając, czemu komary żyją, bo... No nie wiem, bo tak jest, no po prostu, bo żyją, bo musi być jakaś ta yy, równowaga, no jakby yy, komary żyją, mój ojciec nie żyje, no i to jest taka właśnie yy, sprawiedliwość, yy, no tak jest, no. Yy, na koniec oczywiście pokażę wam yy, sztuczkę, to są yy, rachunki za prąd, jak się je zapłaci, to można yy, je wyrzucić, więc yy, yy, no. Tom Cruise poleci w kosmos rakietą, bo, bo może. No słuchajcie, tyle w tym odcinku z mojego studia w Lizbonie. Ricardo Pelicano!
Nauka nie rozumiem! Bonjour, je m'appelle Ricardo Pelikan, yy, mieszkam w Polsce. Witam Was serdecznie w moim kolejnym odcinku fantastycznego programu, który pomaga nam rozwiewać ciemne chmury głupoty, yy, zastępując je niebieskim niebem mądrości. Witam Was w programie kolejnym. Naszym tematem odcinka dzisiaj jest jak się nie kłócić. Skąd taki pomysł? No, taki... Przypomniałem sobie, że ludzie się kłócą w, w, w krajach różnych, nie potrafią się dogadać, strajkują, więc pomyślałem sobie, powiedzmy, jak się nie kłócić. No i teraz y, przede wszystkim y, ważniejsze pytanie niż jak się nie kłócić jest, co to jest kłótnia? I to, nad tym się zajmiemy. Więc tak, jest postać A, jakoś tam ma na imię, i postać B, która jakoś ma na imię, i postać C, która jakoś ma na imię. Więc postać A mówi, mam tutaj moje zdanie. Druga osoba mówi, ja mam też zdanie. I one spotykają się w tym miejscu i tutaj zazwyczaj y, następuje darcie ryja i one się kłócą. I teraz co zrobić, żeby te osoby się nie kłóciły? Najlepiej jest spojrzeć ym, z perspektywy drugiej osoby. To znaczy pomyśleć sobie, hmm, a co, co, co tam, y, co, co to jest? Co, co, co ta postać może mieć do, w głowie innego niż ja i ta druga postać też, więc jakby obracamy sobie strony i dzięki temu możemy sprawdzić. Więc jak poznamy tak naprawdę, co druga strona myśli, no to wtedy mamy takie, a dobra, a dobra, kumam, kumam, o co ci chodzi, wiem, wiem ym, dlaczego się denerwujesz teraz, więc jakby to wiem, rozumiem, nie kłóćmy się. Na koniec y, Optimus Prime jedzie na misję, a ja przygotowałem dla was sztuczkę Nunchako. Jest to sztuczka nazwana Zabójcza osiem sześć. Uwaga! To wszystko. Z mojego studia w Lizbonie Richard Pelikan.